Hej, cześć i czołem. Wszystko, co musicie wiedzieć o pitbike'u w 3 minutki.
Czy widzicie tą dupeczkę? No, mam na myśli pitbike'a. Tu nie znajdziecie tablicy rejestracyjnej.
<laughs> Ale jest numer VIN. Nie ma kluczyka.
Drogie dziewczyny, i ten pojazd nie ma bocznej stopki, chyba że widzicie moją, ale to, co mamy tutaj, to jest kopniak. Odpalamy go z kopa, nie ma stacyjki, rozrusznika, kluczyka, przyciskania z kierownicy. Także akurat ten model uruchamiamy z kopniaka i wcale to nie jest proste.
Trzeba odkręcić kranik, włączyć na gaźniku ssanie i rozpocząć kopanie. Alternatywną metodą odpalenia jest pchanie.
Co jeśli nie uda się go odpalić z kopa? Może być problem, bo możecie zalać świecę, która nie będzie iskrzyła, nie odpali i trzeba będzie poczekać, aż paliwo odparuje, albo wyciągnąć tą świecę, przeczyścić. Nie, już mi się odechciewa jeździć.
Obrotomierz, prędkościomierz, wyświetlacz luzu czy jakikolwiek inny elektroniczny wspomagacz nie istnieje.
Czy ten pitbike jest wybrakowany? Nie, on po prostu nie ma świateł dziennych, mijania kierunkowskazów, świateł stop, także jest taki ciemny trochę.
Akurat nasz model wyposażony jest w normalne, klasyczne sprzęgło, ale możecie znaleźć na rynku bardzo wiele automatów, więc wszystkie biegi są do góry. Luz jest na samym dole. Zawieszenie jest dosyć proste, ale za to ma regulację.
W tym prymitywnym pojeździe mamy dwa hamulce, przedni i tylny, oba tarczowe, no ale tak sobie średnio działają, może dlatego, że jak już się na nim rozpędzę, to ciężko mnie powstrzymać.
Jeżeli koniecznie potrzebujecie szatana, no to oczywiście idźcie w te większe pojemności. Ten akurat ma około 12 koni, oczywiście zależnie od tego, jak inżynier w Chinach sobie go poskładał. I relacja mocy do masy, bo one ważą mniej więcej od 65-67 kg, tam trochę do góry, więc sami musicie sobie zdecydować, jak bardzo chcecie być sponiewierani.
Czy jeden cylinder daje radę? No, nie mamy wyboru, wszystkie pitbike'i są jednocylindrowe i to jest takie pojedyncze serduszko, które niestety dosyć szarpie.
Częsty serwis. Warto dbać o olej. Co najmniej co 10 motogodzin trzeba go zmienić. Ale przy okazji tam trzeba też zajrzeć do zaworów raz na jakiś czas, więc nie jest to taka konstrukcja zupełnie bezobsługowa.
Dla wszystkich zwolenników używania filtrów, zwłaszcza na Instagramie, to niestety nie ma filtra oleju.
Więc ten pojazd potrafi popuszczać trochę z siebie płynu, więc zbiorniczek taki, który jest na skropliny lub na to, co się wydziela z odmy, warto sobie zamontować, żeby potem nie było wstydu, że zostawiacie za sobą ślady.
Jeżeli chodzi o koła, to są 12-calowe, mamy czarne opony, czyli tradycyjne. Jest ich bardzo duży wybór, także te Chińczyki warto na początku zmienić na coś lepszego.
Jest to wybitnie prosta konstrukcja, więc jeżeli szukacie jakiejkolwiek elektroniki, to lepiej, żebyście pomyśleli o własnym smartwatchu, bo tutaj nie ma nic, ani ABS-u, ani kontroli trakcji, niczego nie ma.
Dlaczego ten sprzęt jest już pomazany mazakiem? No Krzyś zaznaczył śruby, bo one się potrafią rozkręcać, więc do użytkowania pitbike'a ja polecam zaopatrzyć się w takiego Krzysia i flamaster.